Cześć! Przed Wami zespół Ladies! Woo! Środa Śląska, Dom Kultury. Chcieliśmy Wam powiedzieć, że mimo tak trudnej sytuacji, która obecnie panuje, jesteśmy, trenujemy i się nie poddajemy.
Będziemy!
Słuchajcie, mamy dla Was dzisiaj niespodziankę. Mamy kilka prostych kroków, kawałek choreografii, którą chciałybyśmy, abyście zatańczyli razem z nami.
روزی بود عاشق تو بودم، از دست تو خیلی راضی بودم، اما تو بد شیطونی کردی، نزدیک من نیا تو. برو برو دلم تو رو نمیخواد، دیگه دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه دیگه هست، دیگه دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم تو رو نمیخواد، دیگه دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه دیگه هست، دیگه دیگه نمیخوام ببینمت. روزی بود عاشق تو بودم، از دستت خیلی راضی بودم، اما تو بد شیطونی کردی، دلم اصلا تو رو دیگه نمیخواد. روزی بود عاشق تو بودم، از دست تو خیلی راضی بودم، اما تو بد شیطونی کردی، نزدیک من نیا تو. برو برو دلم تو رو نمیخواد، دیگه دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه دیگه هست، دیگه دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم تو رو نمیخواد، دیگه دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه دیگه هست، دیگه دیگه نمیخوام ببینمت.
Już wiecie, jak wygląda choreografia z muzyką w całości, to teraz króciutko przedstawimy Wam po kolei, z czego jest zbudowana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Następnie w prawą stronę od prawej nóżki szasę do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, złącz. I bazowymi krokami w refrenie tej choreografii są kroki salsy. Zaczynamy krok podstawowy od lewej nóżki do przodu. Raz, dwa, trzy, dodaj ręce, pięć, sześć, siedem, osiem. Kolejnym krokiem jest drugi krok podstawowy z salsy, krok do boku. I raz, dwa, trzy, cztery, dodaj ręce, 7, 8. Powtórzymy teraz krok w przód 2 razy i krok do boku. 7, 8. Raz, dwa, trzy. Ręce, 5, 6, 7, bok. Raz, dwa, trzy. Dodaj ręce, 5, 6, 7, złącz. Kolejnym elementem choreografii jest fala. Zaczynamy od lewej nogi w lewą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I element, który się przyda na różnego typu uroczystościach tanecznych. Ok, teraz robimy obrocik. Też typowa figura salsy. Odpychamy się prawą nogą na 4. Złącz, to samo od lewej nogi. Raz, dwa, trzy, złącz. Faraon to jest krok, który będzie następny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I znowu coś, co można wykorzystać na imprezkach. Fala w bok, fala w bok. Powtarzamy szasę od prawej nóżki. Raz, dwa, dodaj ręce, biodro, raz, dwa, dodaj ręce, biodro, krok. 5, 6, 7, złącz. I powtarzamy refren, krok podstawowy salsy, lewa noga do przodu. Raz, dwa, trzy, dodaj ręce, 5, 6, 7, krok do boku. Raz, dwa, trzy, dodaj ręce, 5, 6 i jeszcze raz to samo przód. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, bok. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, stop. Na dzisiaj to będzie tyle, to jest połowę całego tańca, który mamy dla Was przygotowany. Jak nam się uda i zatańczymy wspólnie, to może będzie kolejna niespodzianka. Pozdrawiamy i dzięki!
Emocje, energia, taniec.
Ladies!
Ladies!